Pardon my French, drinking on juicy orange, yeah, I'm rich. Never said it 'cause I'm better, 'cause I know I'm the better little mama wanna beat on my drum. Come, come over here, don't shy away from. I'm the goddess, baby, this my kingdom. My land, this my kingdom. I'm the goddess, baby, this my kingdom.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski, wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Włodzimierz Szaranowicz.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło.
Cristiano Ronaldo teraz. Uderzenie, ale pech, tylko poprzeczka, piłka nadal w grze. Sędzia zastosował tutaj przywilej korzyści. Czy uda się Bawarczykom go wykorzystać? No, może być groźnie. Będziemy mieli teraz rzut rożny. Robert Lewandowski! Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz. A teraz przy piłce Xabi Alonso. Philipp Lahm teraz. Świetny odbiór. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Götze. Ribery. Czy to szansa? Mamy rzut rożny. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. Luka Modric. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Lewandowski. Piłka wraca do Riberego. No strzela, ale znakomicie to wyłapał.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Mario Götze. Czy jest okazja? Wybija, ale piłka wciąż w polu. Ribery. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Robert Lewandowski. Jak sądzisz, Włodek, co zaprezentuje dzisiaj bawarska jedenastka?
Ciężko pracuje zawsze na sukces zespołu. Dzięki niemu inni mają większe pole manewru.
Spalony. Atak zatrzymany. Przy piłce Xabi Alonso. Czy to wykorzysta? Strzela! Finalna postawa. Po raz kolejny powstrzymuje rywala. Wyłapuje piłkę. Ślizgiem atakowany Cristiano Ronaldo przeskakuje. Już blisko pola karnego. Rafinha. Nie dał szans, odebrał piłkę rywalowi na skrzydle. Robben. Rodriguez. No i mamy dobry, udany odbiór. No i Lam. Robert Lewandowski. Blisko pole karne, może strzelać. Uderza! Świetnie, brawa dla bramkarza. Obrona wybija, będzie rzut rożny. Dante prosto w bramkarza. Piłka wzdłuż linii bocznej. Mario Götze zdecydował się na strzał. Obronił, nie złapał, piłka w grze.
Kroos. Dante. Mario Götze. Ribery. Götze. Uderzenie, ależ obronił taką bombę! Będziemy mieli teraz rzut rożny. Dante! No w tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło. Dokładnie rozegrali rzut rożny. Zabrakło jednak minimalnie do szczęścia.
Dante. Już wydawało się, że się przewróci, stracił równowagę, ale utrzymał się na nogach. Bayern Monachium od linii bocznej. A teraz przy piłce Robben. Lewandowski. Ribery. Niestety posłał piłkę do własnej bramki.
Pech i dramat tego zawodnika. Musi teraz szybko wyrzucić to z głowy. Nic naprawdę nie mógł na to poradzić.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Muszą się zebrać po tej utracie bramki samobójczej. Gareth Bale. Ribery. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. A teraz Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo prosto do przeciwnika. Teraz Cristiano Ronaldo. Dobra pozycja do oddania strzału. No i Robben. A teraz Xabi Alonso.
The official has indicated that 45 minutes of time has 5 minutes.
Supercritical girl, taking over the world. Supercritical world. Taking over the girl. Getting it down on 45. Come on then, you can stay alive. Give me that drum, I'll beat it on. Get it away, I want it more. Given that we do what we do, someone get up and pay the guy. If I can't have this anymore, think I might turn into supercritical girl. Taking over the world. Oh, supercritical world.
Be my son.